Nie, tam jest ten.
Zwłaszcza, proszę ciebie, zwłaszcza tacy ludzie, którzy na przykład tak jak ja, nie piją, nie palą, tylko symbolicznie, wiesz, tam jakieś tam, no, yy, to takich to się dzisiaj nie bierze, bo dzisiaj to jest tak, dupa, bzykanie, tylko, kurde, tani seks, kurde, fura, komura, kurde, yy, i wykiwanie kogoś, nie?
No.
Wartości, kurde, moralne poszły się w łeb.
No właśnie. Dokładnie tak jest.
Tak sobie patrzyłem, tak trzeci dzień leżę i no dzisiaj trochę jako tako do siebie doszedłem, bo przyjechałem, życie ze mnie wyszło, wiesz. Sąsiadka mi pięć aut ukradła we Francji, wiesz.
No.
Pobili mnie tam trochę, mam takie długie, takie serię niepowodzeń miałem. Policja nie, nie reaguje w ogóle, na, chce nagłośnić sprawę, wiesz.
No.
No. Jeszcze telefon mi wczoraj się popsuł, a dzisiaj mi się zaczął ładować, wiesz, dobrze, że jakiś stary znalazłem, on, ten mi się dzisiaj załadował, a nie ładował mi gniazdo.
No.
No ja to wiesz, ja, ja po prostu
A fajkę pokoju, a fajkę pokoju palisz? Się ktoś pyta.
w pokoju to teraz nie mam, jako dziecko to miałem, bo robiłem sam, nie? No wiesz, takie, że no bębenek kupić indyjski, bo ten mi tu pęknął, taką chińszczyznę miałem nieoryginalną, bo ja wszystko z reguły mam oryginalne, wiesz?
No. No.
No wiesz, no wszystko po indiańsku mam w domu, wiesz, tam takie, to się nazywa kamienny wigwam, nie? Ja na to tak mówię. Mieszkam, proszę ciebie, w tej wiosce, takie, tam takie księstwo przed laty stworzyłem, ale tam wiesz, nic na razie się nie dzieje, dzieje goła ziemia i kupiłem, i kupiłem tylko przyczepę jesienią i tam przy, także już mam bazę, gdzie spałem, albo w tipi indiańskim spałem, albo w ziemianki, wiesz.
Mhm.
I chciałem sobie trochę walki posadzić.
No.
I bardzo źle się czuję, wiesz. Spojrzałem dzisiaj, to mówię, fajnie, ciekawy człowiek, ciekawy człowiek jeszcze jedzie tak przez Polskę, to przez Polskę sobie tak jedziesz, czy jak?
No to mówię ci, węgiel kamienny. Tak, tylko po Polsce jeżdżę.
Ale masz gdzieś bazę, czy tylko w, w samochodzie śpisz?
E, śpię tylko w samochodzie, e, mam rodziców pod Rzeszowem i tam e, zjeżdżam, e, jak są święta, bo jednak wiesz, rodzice mają osiemdziesiąt lat, to, to trzeba też się z nimi widzieć, bo to nie wiadomo co ile pożyje.
A ty który rocznik jesteś? sześćdziesiąte lata jesteś?
Ja jestem sześćdziesiąty szósty.
No to tak myślałem, no to jesteś siedem lat ode mnie młodszy.
No.
No byłem ostatnio w Rzeszowie, wiesz? Tam ty, pojechałem tam, chciałem, żeby mi ktoś tam donaty założył, ale tam nikt się ze mną tam, ale dużo, dużo ludzi mam na YouTubie znajomych, wiesz?
Tak? No. No to musisz się pytać po znajomych na YouTubie.
No.
To pomogą.
No, no i, i właśnie dużo, ale dużo mnie w Rzeszowie rozpoznaje, wiesz? Ja się nawet byłem zaskoczony.
No.
No fajnie by było, słuchaj, no nie mogę ci tutaj na TikToku podać telefonu, ale jakby coś to, ty masz gdzieś jakieś dane, żeby prywatnie z tobą się skontaktować?
No na prywatnych wiadomościach mi napiszesz.
Ale ty Facebooka też masz?
Mam.
I jak cię szukać na Facebooku?
Tak samo jak na TikToku, kontrowersjusz.
A, kontrowersje, no to fajnie. U mnie Janusz Pijanka.
Taki wiesz, taki, taki, to są dwa kontrowersjusze.
U mnie Janusz Pijanka, bo ja, ja miałem problemy No.
Ten zielony nie, tylko ten ze zdjęciem.
Aha, no dobra, no to ja, bo ja wiesz, ja też się tam tych wszystkich funkcji nie znam dobrze, wiesz.
No. No.
No, no fajnie, no z takimi właśnie oryginalnymi ludźmi, którzy mają inaczej, żyją, to dzisiaj taki, taki świat potrzebuje, wiesz, żeby pokazać.
Tak, bo jednak, wiesz, myśmy mieli w naszych czasach, wiesz, był Bolek i Lolek, był ten ekran z Bratkiem, były przykłady takie dobre.
Nocka Balbinka, Nocka Balbinka, pamiętam.
No. A teraz widzisz, zjebana klasa, kurwa, zjebana prawda, wyspa, wyspa miłości, same, sama patologia.
Mitologia, żebyś wiedział, żebyś wiedział. W ogóle wartości nie ma takich, jak myśmy wyznawali.
No. Nic. No.
Ludzie nie będą wiedzieli niedługo, jak przetrwać w naturze, kurczę, proszę ciebie. Ja mówię, ja nieraz sąsiadce mówiłem, że mnie mogą rozebrać do naga, puścić do lasu, nie mówię zimą, ale jakby latem zaczynać, ja przetrwam.
Tak.
Po czterdziestu dniach wyjdę, kurde, w pierwszym dniu już będę miał yy, z czegoś tam yy, z sitowia zrobione, kurde, ubranie, kurczę, będę miał łuk zrobiony, kurczę, yy, i kurczę, już nawet będę miał gdzie spać w pierwszym dniu.
No.
A ludzie nie, nie, nie umią takich rzeczy zrobić.
Wszystko można. No, ej, wcześniej, wcześniej, wcześniej żeśmy byli wszyscy w zuchach i, i harcerzach.
Wszystko można.
To nas uczyli tego.
No jak ja bardzo dobrze, ja bardzo dobrze harcerstwo wspominam i proszę ciebie, nawet mam wstęp do takiej książki, gdzie, napi- gdzie pisałem książkę jako dzieciak, to mi druhy, on już teraz jest, no już teraz na emeryturze, tutaj w Bractwie Kurkowym w Sieradzu, to wiele lat temu mi wstęp do książki napisał, i, a ja specjalnie pisałem z błędami, bo chciałem tak wydać, jak wtedy pisałem z błędami, nie?
A dzisiaj?
No i ale nigdy nie wydałem, gdzieś tutaj leży kasetka, nie, bo to na dyskietce mi tam przepisywały, no bo na razie dwa tomiki.
No.
Jestem taki trochę i artysta, i pocztówki, i maluję.
Mhm.
Malowałem, bo teraz nie ma na to czasu, nie? No, to tutaj są akurat moje pocztówki.
Ja, ja też pisałem wiersze, jak miałem lat, od, od wieku szesnaście, szesnaście lat miałem i pisałem chyba miałem dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, skończyłem pisać. Chciałem wydać y, też tą książkę, to powiedzieli mi, że za bardzo Stachury przypomina. Stachury, Stachurę już mamy.
No to ale to nie, nie mogłeś się zrażać. Jeżeli to masz, to, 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 to będę cię dopingował, żebyś to zrobił. Bo to jest satysfakcja, nie chodzi o to.
A ja to było, to było, to było sto lat temu. Ja, i w, w ciągu tylu tych e, e, przeprowadzek gdzieś się to zapodziało i nie mam już tego. Kurde, ja bym to teraz chętnie poczytał, co ja pisałem trzydzieści lat temu.
No to, no to żal, to wielka, to wielka strata, wielka strata dla naszej kultury.
Wielka strata, no.
Wielka strata dla naszej historii.
<laughs> Może dla mojej tylko, no.
No też proszę ciebie, taki zeszyt, pamiętam, kilka lat pisałem o córce Jacqueline, czterysta wierszy zginęło, kurde, wiesz.
No.
No.
Aniu, ty będziesz srał, czy nie będziesz tak w ogóle? Byś się skupił.
No, no dobra, to ja ciebie wezmę sobie potem, jak się rozłączymy, jak zejdę z tego, wezmę cię do tego, no fajnie by było się spotkać, bo od trzech dniach, dni się nie, taką depresję jakąś mam po tych przeżyciach francuskich i bardzo osłabiony, wiesz.
No.
Tydzień biegunkiem miałem, po prostu taki przyjechałem, by wykończony, że życie ze mnie wypłynęło, wiesz, a muszę się zmobilizować, bo przyjechałem specjalnie, żeby pół hektara tam przynajmniej ziemi, ziemi obsadzić, zaorać i musi mi kto to, ktoś to zrobić traktorem, nie?
Słuchaj, no jak, jak dłużej, długo będziesz o tym gadał, że jest źle, to będzie cały czas źle. Miej to w dupie, no.
Nie, nie, no, dzisiaj już troszeczkę, nie, nie, ja już dzisiaj, już, ja już sam czuję po głosie, że mam większa werwa taka fizyczna do chodzi, wiesz.
Było i tyle. No. No. No.
No ale fajnie, że cię spotkałem, kurczę, właśnie lubię takie, takie osobowości, no.
Ja tak samo. Nic tu nie widzę, no. No węgiel weź i wyjdź na słońce, to jest najważniejsze. Węgiel, chłopie, to jesteś, jesteś dwa dni i jesteś y, zdrowy.
No też tak myślę, że takie inne, inne będzie to, inne samopoczucie takie na wsi, wiesz.
No.
Paryż to jest kamienna dżungla, ja to mówię.
Tak, ja mieszkałem w Niemczech trzydzieści cztery lata, w, y, jeszcze też w takim miejscu jak, y, jak Śląsk Górny. To w takim miejscu na, w Niemczech mieszkałem, totalnie zjebani ludzie. Dopiero to zauważyłem, jak wyjechałem z Niemiec i wróciłem i zobaczyłem tych ludzi, powiedziałem, Boże, gdzie ja żyłem? Gdzie ja tyle czasu spędziłem?
No ja na Górnym Śląsku trzy lata byłem, jak do szkoły chodziłem zawodówki, wiesz.
No.
Cztery nawet. W Sosnowcu długo mieszkałem, wiesz. W K B O Zagłębie pracowałem, do szkoły tam chodziłem.
No to jest, to jest nasz Winnetou. <laughs> Się tak, kto to jest ten? Winnetou albo Cochise?
Nie, nie, człowiek w podróży, moje imię indiańskie, człowiek w podróży.
Aha.
No, a to słuchaj, to nie jeden, ja tutaj mam, ja tutaj mam wszystko po indiańsku u siebie, wiesz, tam bałagan mam, a nie posegregowane, o, to jak młodszy byłem.
Znasz tego? Słuchaj, jest taki człowiek na Facebooku, Marek Szaman. On tak samo jest.
Aha, no, sama słyszałem coś o szamanie.
No, Marek Szaman. On tak samo jest zakochany w, w historii indiańskich. O Indianach wie praktycznie dużo. Zbiera jakieś, wiesz, pamiątki, też chodzi w pióropuszu.
No ja to tylko tak, wiesz, jak czasami tam gdzieś tam na live'ie, czy tam jak wyjeżdżam do jakiejś różne, tu nawet zobacz, tutaj zdjęcie akurat się trafiło, córce nawet komunię w indiańskim tipi, tam gdzie,
No. Ja tam nic nie widzę na tym ekranie.
bo to słabo widać, no ja wiem o tym.
No.
No widzisz.
Anioł, koncentrujesz się na tym?
No różnego, o, to, to jest prawdziwy pióropusz, wiesz, indiański.
Bo będziemy spadać zaraz.
A tu taka chińszczyzna, to tam wiesz, to tylko to gdzieś tam kupiłem na bazarze, ale to to jest dziadostwo, bo to jest chińskie, to od razu zobaczysz, o, widzisz, o, jak to, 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 to jak ktoś weźmie, o widzisz, piórka chińskie, to to od razu widać, że to jest, wiesz, nie?
No. No.
Dziadostwo. No tutaj mam jeszcze drugie, ja mam taki Nespersy, tylko mi, tylko mi mole zjadłem, mam też tam gdzieś schowane.
Boże, jaki syf, ludzie.
O, tutaj mam też, zobacz, kolejnych pióropusz, wszystko orle pióra.
Kurwa. Ja nie widzę nic. A to ludzie widzą, ale ja nie widzę.
Kolejny mój pióropusz, a tutaj mam taki, zaraz ci pokażę, taki mam, tylko tego ze sobą tam nie będę brał na wioskę, nie? Zobacz, taki indiański staw, to jest taki ogon gdzieś tańczy i z tyłu się bierze, widzisz, z tyłu się, za, z tyłu się zakłada na, na pas, na, na tyłek i się tańczy.
No. O kurde.
To są drogie, drogie rzeczy i kosztowne, no ale trzeba mieć pasję, nie?
No trzeba mieć pasję.
No trzeba mieć pasję i trzeba mieć, trzeba być po prostu sobą, nie?
No.
Trzeba być sobą. Widzisz? Wszystko oryginalne u mnie, u mnie, widzisz?
Anioł, co dalej?
Widzisz? Nawet patrz, to macha prawdziwy indiański.
A teraz nie widać, bo chyba kamerę wyłączyłeś.
A czekaj, tutaj może moment. Teraz, o tutaj zobacz, to, to macha indiański.
Anioł, my spadamy już, będziemy jechać. Styknie już. Ostatnią szansę masz.
To ile masz do Wielunia? sto trzydzieści jeszcze.
dwieście trzydzieści. Chcę dzisiaj zrobić jeszcze sto trzydzieści kilometrów.
A gdzie jesteś?
Góra Kalwaria. Chodź, Anioł.
A, Góra Kalwaria. Też tam kiedyś chcę pojechać.
Tak.
To Góra Kalwaria to gdzieś przy Śląsku, nie?
Nie, Góra Kalwaria to jest ten, pod Warszawą.
A pod Warszawą to jest? To kurde, to słyszałem o tym.
No.
O, taki... No bo to znana miejscowość, ja tam nie wiedziałem, gdzie to jest.
No.
No fajnie, no dobra.
Dobra, ja też tak samo będę kończył, bo muszę tu ogarnąć i jechać dalej.
No hoka hej.
O, teraz się widzę, bo ten. No, kurwa. To się ten. Dobra, słuchajcie, ja lecę dalej. Trzymajcie się tam ciepło, nie?
No hoka hej.
I co? Do następnego. Na razie.
No może do jutra. Do jutra.